Cień w mroku. W małym miasteczku na skraju lasu, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej, mieszkańcy żyli w pozornym spokoju. Jednak za fasadą idyllicznego życia kryły się tajemnice, które miały wkrótce wstrząsnąć całą społecznością. Komisarz Anna Kowalska, doświadczona śledcza z wieloletnim stażem, wróciła do rodzinnego miasteczka po latach pracy w dużym mieście. Jej powrót nie był jednak wynikiem nostalgii, ale raczej ucieczką od przeszłości, która wciąż ją prześladowała. Pewnego wieczoru Anna otrzymała telefon od swojego dawnego przyjaciela, Marka, który był teraz właścicielem lokalnego baru. Marek poinformował ją o tajemniczym zniknięciu jednego z jego klientów, Tomasza, który zaginął bez śladu kilka dni wcześniej. Anna, mimo początkowych oporów, zgodziła się zbadać sprawę. Pierwsze kroki w śledztwie zaprowadziły Annę do domu Tomasza, gdzie odkryła, że mężczyzna był zamożnym biznesmenem, który niedawno wrócił do miasteczka po latach spędzonych za granicą. Jego powrót nie był jednak mile widziany przez wszystkich mieszkańców. W trakcie przesłuchań świadków Anna dowiedziała się o długo skrywanych sekretach miasteczka. Okazało się, że Tomasz był zamieszany w nielegalne interesy, które mogły mieć związek z jego zniknięciem. Jednak prawdziwy szok czekał Annę, gdy odkryła, że jej własna rodzina mogła być w jakiś sposób powiązana z tą sprawą. W miarę jak śledztwo posuwało się do przodu, Anna zaczęła zdawać sobie sprawę, że miasteczko kryje więcej tajemnic, niż mogła przypuszczać. Każdy nowy trop prowadził ją głębiej w mroczne zakamarki przeszłości, zmuszając ją do konfrontacji z własnymi demonami. W końcu, po wielu dniach ciężkiej pracy i nieprzespanych nocach, Anna odkryła prawdę. Okazało się, że Tomasz nie był ofiarą, ale sprawcą intrygi, która miała na celu zniszczenie miasteczka i jego mieszkańców. Jego zniknięcie było jedynie częścią większego planu, który miał na celu zemstę na ludziach, którzy kiedyś go skrzywdzili. Anna, mimo poczucia ulgi, że sprawa została rozwiązana, musiała zmierzyć się z konsekwencjami swojego odkrycia. Jej życie już nigdy nie miało być takie samo, a miasteczko, które kochała, na zawsze zmieniło swoje oblicze.